Siemanko, z tej strony Ber Gar, z tej strony koledzy. Wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ idziemy polować na szczupaka na komercji w Grzegorzewicach. Tutaj gdzieś w karcie pewnie macie odcinki tutaj albo tutaj.
Szczupak, sandacz.
Będą szczupaki, będą sandacze dzisiaj.
Będą.
Tam coś zwiewa w krzakach. No i będziemy łapać tutaj na spinning. Sprzęt mamy.
Tak jest.
I gdzieś tam daleko idziemy i właśnie będziemy próbować złowić szczupaka.
Gdzieś tam daleko.
Wszyscy mamy spinningi, żadnych spławików. Taki odcinek był bardzo czekany.
Pełna profeska.
No tak. No więc zaraz tam będziemy. I jeszcze taka ciekawostka, że najczęściej wypowiadanym słowem na moim kanale jest karaś. Karaś i a więc. Taka ciekawostka. No dobra, więc my tam idziemy. Więc karaś.
Tak, jak... Chyba.
Siedzimy sobie tutaj i tam gdzieś, tam ryba jest.
Albo karaś.
Ja nie mogę. Ręka mi się trzęsie, statywu znowu nie wziąłem. Fajnie, to jest karp mały może.
Chyba karpik.
No chyba. Mamy, ja mam i ten, mamy wędki firmy Jackson, spinningowe. Będziemy zmieniać przynęty.
Mam.
Podbierak spinningowy też jest.
Bardzo dużo wziąłem.
No ja też coś tam w plecaku, a ten ma wędkę na spławik, na spinning.
A ja ci będę pożyczał, byczku.
Jakąś tam za 5 zł z Allegro. Na razie siedzimy tutaj w tym miejscu. Messi już łowi. Wędeczka, ja już na razie będę rzucał na taką gumę. Tutaj jest stalka trochę powykrzywiana, ale trudno, więc będę co jakiś czas zmieniał i zobaczymy, co nam się uda złowić. Później pójdziemy na tamten staw tam dalej. Już będziemy teraz przechodzić na inny staw, bo tutaj się nie mieścimy. Ale w ogóle posłuchajcie, powiedzcie, co tak wyje, bo to jest dziwne. Czy to są jakieś ptaki, czy co? No bo na różnych stawach, nie tylko tutaj, ale tak wyje. Takie śmieszne, trochę straszne. No to chodźcie, idziemy.
Wojtek, może sobie bluzę weźmiesz?
O, wypada mi bluza. Mamy tutaj kilka gum.
Kilka.
No, mało, no. Tyle, a ja sobie, ojej, zaraz zepsuję wszystko, ja sobie zmienię z tamtej. Nie wiem, którą by tutaj wybrać, bo jeszcze nie wiem, na którą dzisiaj bierze. Ale nie wiem, wezmę taką. Daniel, teraz ty taką masz?
Tak.
Dobra, to zmienię sobie teraz na tą.
I ogólnie zapraszam tutaj do Grzegorzewic, ponieważ jak jesteście gdzieś blisko, to możecie w sobotę przyjechać. Czasami tutaj jestem, jak ktoś chce się spotkać ze mną, to zapraszam.
To nie jest sponsorowane.
Nie jest sponsorowany wcale, nie. Więc tutaj sobie tutaj łowimy i nagramy jakieś coś, jakaś będzie ryba, bo nie chcę, żeby to było za długie. Halo? Mason się uczy łowić.
Siedzimy już tu, ile, Daniel, siedzimy? Z pół godziny? 40 minut. Jakoś z godziny zarzucamy cały czas. No i nic na razie. Jakieś tam niby brania są. Takie lekkie szarpnięcie, ale to pewnie jest coś, jakieś ziele na tym, na dnie. No ja nie wiem, zaraz się będziemy przenosić.
Przynęty się co jakiś czas wymieniają. Zmieniliśmy miejscówkę. Jesteśmy teraz tutaj. Wcześniej byliśmy tam. Teraz jesteśmy tutaj. No i na razie jeszcze nic. Mam nadzieję, że coś się dzisiaj złapie, ponieważ musi się coś złapać. No musi, nie ma innej opcji, naprawdę. Prawda, Mason? Nie ma innej opcji?
Nie ma.
Właśnie. Słuchajcie go, on dobrze mówi. Już łowimy bardzo długo, jesteśmy w innym miejscu, ale nadal nic nie mamy. No. Słabo trochę, ale może w końcu się uda. Mam taką nadzieję. Siedzimy już tutaj 4 godziny. Na spinning łapiemy. Jeszcze żadnej ryby nie złapaliśmy. Łowimy. Oni, ja. Ja już po prostu nie mam siły wrócić.
Wszystkie gumy już były chyba używane.
No, ja na blaszkę też łowiłem. Poszliśmy tam daleko na ten drugi staw. Tam rzucaliśmy po prostu nic. Żadnego szczupaka, ani nic innego.
Widzowie, nie polecam tego łowiska.
No, jeżeli
Jeżeli właściciel nam nie zapłaci, to nie polecam tego.
ja nie mogę. Co tu się dzieje?
Dobra, Daniel, zakładaj mi tą z kotwicami.
Ale musi coś dzisiaj być, no.
Urok.
Inaczej stąd nie wyjedziemy. Ja nie mogę. Kolejne chyba 2 godziny siedzenia tutaj.
Widzowie,
Co chcesz nam powiedzieć? Co? Co widzowie? Nie mam widzów.
żenada.
To jest dobre słowo, żeby określić dzisiaj to łowisko. Ponieważ łowimy tutaj już, kurczę, nie wiem, 6 godzin, 7, może 2 dni. No i nic nie złapaliśmy, naprawdę nic. Tam Mason uczy się łowić. Kurczę, no to jest dramat po prostu. Zarzucamy tutaj, zmieniamy przynęty, no ale coś, no coś tutaj, coś z tymi rybami się niestety dzieje. Jeszcze było gorąco wcześniej, teraz już trochę się uspokoiło. Ale ja nie mogę, no. Postanowiliśmy tak, że teraz pójdziemy sobie do baru, tam bardzo daleko, za lasami, za górami, bo po prostu nic nie bierze, po prostu skandal z tym łowiskiem. Nie polecam, chyba jednak mnie nie spotkacie tutaj w każdą sobotę, <laughs> bo jeszcze moja noga nie postawi. Nigdy. Nie no, żartuję, ale dzisiaj naprawdę skandal. Albo my nie jesteśmy wędkarzami, albo skandal. Raczej skandal. Dobra, to lecimy do knajpy, żeby tam sobie zjeść nic. Nara.